Czy Twoje miesięczne wynagrodzenie nie wystarcza na spłatę długów oraz utrzymanie Twoje i Twojej rodziny? Czy komornik zajął całą Twoją pensję, pozostawiając jedynie minimalne wynagrodzenie? Pandemia pozbawiła Cię pracy lub przez ograniczenia musiałeś zamknąć swoją działalność? Być może ogłoszenie upadłości konsumenckiej to rozwiązanie właśnie dla Ciebie. Upadłość konsumencka to postępowanie sądowe przeznaczone dla osób nieprowadzących w momencie złożenia wniosku działalności gospodarczej. Mogą ją ogłosić osoby niewypłacalne, czyli te, które nie są w stanie regulować swoich zobowiązań. Jest to postępowanie, którego nadrzędnym celem jest oddłużenie poprzez spłatę zobowiązań, całkowite lub częściowe umorzenie długów. Zmiany przepisów w ostatnich latach znacznie ułatwiły ogłoszenie upadłości konsumenckiej. W 2014 roku orzeczono ich 32, a już w 2020 ponad 13 tysięcy. Zatem, jeśli aktualnie nie prowadzisz działalności gospodarczej, a Twoje zadłużenie powoduje, że nie jesteś w stanie spłacać długów bez uszczerbku dla Ciebie i Twojej rodziny, powinieneś rozważyć złożenie wniosku o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Po zakończeniu procedur będziesz wolny od długów i będziesz mógł zacząć budowanie swojego majątku od nowa. Przed złożeniem wniosku musisz zgromadzić informacje zarówno o Twoim zadłużeniu, jego wysokości oraz wierzycielach, jak i posiadanym przez Ciebie majątku. Wniosek wymaga podania wielu szczegółowych informacji zarówno o Twojej sytuacji życiowej, jak i materialnej. W dalszej kolejności bardzo istotna jest współpraca z sądem upadłościowym, syndykiem oraz wierzycielami. Nazywam się Jakub Sikorski, jestem radcą prawnym i specjalizuję się m.in. w upadłości konsumenckiej. Jeśli masz więc pytania lub wątpliwości związane z tym tematem, zapraszam do kontaktu.